W tym odcinku pokażę Wam nowe pola formularza, które zostały dodane w H T M L piątym. W tym celu stworzymy sobie nową stronkę, a więc dodajemy tutaj nowy plik, nową stronę. Nazwiemy tą stronę pola formularza kropka H T M L. Klikamy Enter. Pola formularza zostały dodane. No to teraz skorzystamy z Emmeta i wpiszemy sobie wykrzyknik, naciśniemy Tab i już dodaliśmy szkielet strony. Teraz tutaj utworzymy sobie formularz. Wykorzystując Emmeta wpisujemy form, klikamy Tab i już mamy początek formularza. I teraz w tym formularzu dodamy te nowe pola, które Wam chcę pokazać. Są to nowe typy inputów. I dodamy sobie teraz pierwszy input. Wpisujemy input, klikamy Tab. Ten typ tego inputa to będzie data. Wpisujemy data i połączymy tego inputa od razu z etykietą, czyli dodajemy labelkę. Wpisujemy label, tab i mamy labelkę. No i tą labelkę połączymy sobie z tą inputem. Aby ją połączyć, no to naszemu inputowi, jak już wiemy, musimy dodać I D, żeby miał jednoznaczny identyfikator. Nadajemy mu identyfikator data i tą naszą labelkę łączymy z tym naszym inputem o identyfikatorze data. No i tutaj sobie napiszemy, że to jest data. No i tutaj może jeszcze za tym inputem, jak będziemy dodawać następne, no to dodamy sobie nową linię, czyli wpiszemy sobie B R, nie form, tylko B R, a nawet dodamy sobie dwa B R. Teraz możemy zapisać nasz formularz i możemy uruchomić tutaj go live, uruchomić live server. No to klikamy, aby uruchomić live server i zobaczymy to pole w przeglądarce. No i mamy uruchomioną naszą stronę i tutaj widzimy ten nowy typ inputa i tutaj labelka. Jest to nowy typ inputa, który się nazywa date. Jak sobie klikniemy na labelkę, już się nam tutaj uaktualnia i teraz możemy sobie tutaj ustawić rok. Klikamy teraz tutaj na miesiąc i tymi strzałeczkami możemy sobie zmieniać miesiące. Klikamy na dzień i tymi strzałeczkami tutaj możemy sobie zmieniać dzień. Klikając X czyścimy formularz, ale możemy również formularz ustawić tutaj, wybierając dany dzień. Albo możemy sobie tutaj tak samo przechodzić po miesiącach i ustawiać. Dobrze, wróćmy do kodu i dodajmy teraz następnego inputa.
Ja sobie już to troszeczkę tak o zwinę, tu sobie zwinę, żebyśmy mogli od razu obserwować efekt dodawania na naszej stronie. Dodamy sobie teraz pole typu month, czyli jak się można domyślić miesiąc. Skopiujemy sobie te linijki, wkleimy je sobie tutaj i tym typem inputa nie będzie date, tylko będzie month. No i oczywiście dodamy sobie tutaj I D, że to jest month, miesiąc i ta labelka dotyczy się tego inputa miesiąc. No i tutaj wkleimy sobie informację, że to jest miesiąc, że to jest input miesiąc. No i teraz jak sobie zapiszemy, widzimy, pojawił się ten input tutaj na naszej stronie. I teraz możemy sobie tutaj wybrać, zaznaczyć i wybrać miesiąc. I teraz tutaj zaznaczyć i wybieramy miesiąc w danym roku. Albo możemy to skasować, również używając X-a. I możemy sobie wybrać miesiąc z rozwijanej listy. Styczeń. Możemy sobie wybrać czerwiec. I możemy sobie wybrać, tu mamy styczeń dwa tysiące dziewiętnasty, a teraz możemy sobie zmienić na przykład na marzec i wybieramy marzec. Albo możemy oczywiście to skasować i wybierać tutaj strzałeczkami. Dobrze, wróćmy do naszego kodu i teraz dodamy kolejny nowy input w H T M L piątym. Przekopiujemy od razu sobie to i wkleimy. I teraz kolejnym typem inputa to będzie week, czyli tydzień. No i oczywiście zmieniamy sobie I D na week i naszą labelkę również łączymy z tym naszym inputem week i tutaj sobie wklejamy week, że to jest input type week. Teraz jak sobie zapiszemy, pojawił nam się input type week i tutaj mamy informację tydzień. I również możemy sobie zaznaczyć, kliknąć tutaj i ustawiamy tydzień, numer tygodnia w roku. I tutaj klikamy, ustawiamy który rok. Możemy to usunąć, możemy skorzystać z kalendarza i wybrać tydzień w roku. Wybieraliśmy trzeci tydzień, możemy wybrać czwarty, możemy przejść na inny miesiąc i wybrać tydzień dwudziesty pierwszy. Dobrze, możemy wrócić do naszego kodu i teraz dodamy następne pole input. Przekopiujemy, wkleimy i następnym typem inputa, który chcę pokazać, to jest input typu time.
Oczywiście zmienimy I D na time i nasza etykieta, nasza labelka tyczy się tego inputa time. I tutaj oczywiście wklejamy sobie informację, że to jest input typu time. Zapisujemy i input typu time się tutaj pojawił. No i teraz możemy sobie ustawić godzinę i możemy sobie ustawić minuty. No i oczywiście krzyżyk do wyczyszczenia. I tak działa. Dobrze, no to dodamy sobie teraz kolejny nowy typ inputa, jaki doszedł. Skopiujemy oczywiście to, kontrol C, kontrol V i następnym typem inputa jest typ number. No i oczywiście tak samo kopiujemy sobie do I D i łączymy naszą etykietę z tym inputem. Tutaj wklejamy, że to jest number, zapisujemy i pojawił się input type number. No i teraz tutaj się pojawiają takie strzałeczki i tu sobie możemy też już wprowadzać liczby. Dobrze. W przypadku input type number możemy wprowadzić, jakie te liczby z jakiego zakresu mogą być przyjmowane. I możemy sobie wprowadzić atrybut min i możemy ustawić, że minimalną wartość, jaką możemy wprowadzić do tego inputa, to jest na przykład jeden, a maksymalną wartość, jaką możemy wprowadzić do tego inputa, to będzie na przykład dziesięć. Tak możemy zrobić. I teraz jak to zapiszemy i teraz jak sobie tutaj przejdziemy, widzimy, niższej wartości niż jeden nie możemy wprowadzić, wyższej niż dziesięć nie, też nie. Czyli teraz ten input nasz przyjmuje wartości od minu, o, przepraszam, od jeden do dziesięciu. I do tego naszego inputa też możemy wprowadzić y, informację dla użytkownika. Jest to tak zwany placeholder. I teraz sobie dodamy tutaj atrybut placeholder, holder, tak? I tutaj na przykład wprowadzimy sobie podaj liczbę. Podaj liczbę z zakresu jeden do dziesięciu. Tak. Teraz sobie troszeczkę przesuniemy. O. I teraz jak zapiszemy ten formularz, widzimy, tutaj jest ten y, komunikat podaj liczbę. On się w tej chwili tutaj nie mieści. W tej chwili ten komunikat się tutaj nie mieści, ale jakbyśmy sobie dodali tutaj styl inline do tego naszego inputa, dodamy sobie, żeby pokazać, że ten input rzeczywiście zawiera ten tekst, no to ja sobie teraz dodam tutaj styl i ustawimy white i ustawimy powiedzmy na dwieście pikseli i zapiszemy. I teraz ten input się zwiększył do szerokości dwieście pikseli i widać, że tu jest ten komunikat, to co jest w tym placeholder. W placeholder jest komunikat podaj liczbę z zakresu od jeden do dziesięciu i to się tutaj pojawia. Użytkownik jest informowany, co ma wprowadzić. No i teraz może wprowadzić tą liczbę na przykład tak, albo może sobie tą liczbę wprowadzać tak. Ale dopóki nic nie wprowadzi, no to jest komunikat podaj liczbę z zakresu od jeden do dziesięciu. Te placeholdery są bardzo pomocne. Możemy sobie również ustawić autofokus, żeby od razu był ustawiony autofokus na określonym inpucie. I dodajemy sobie wtedy atrybut, dodamy sobie ten autofokus do inputa typu time i dodajemy sobie autofocus, zapisujemy i teraz jak przejdziemy na naszą stronę, odświeżymy, widzimy, od razu autofokus przyjmuje ten input i od razu można go wprowadzać. No i następnie możemy przejść do innego. Dobrze, dodamy teraz kolejny typ inputa. Skopiujemy sobie ten i tutaj sobie wkleimy następny typ inputa. Następnym typem inputa, który chcę pokazać, to jest input type range, czyli zakres. Dodajemy range, no i oczywiście nadamy mu I D range i powiążemy labelkę z tym inputem. No i tutaj wpiszemy informację, że to jest input range. Oczywiście autofokusa już mu tu nie dajemy, bo autofokus ma ten input. Teraz zapiszemy i pojawia nam się tutaj input type range, zakres. I tutaj możemy sobie przesuwać tym suwakiem. No i oczywiście potem w JavaScriptie możemy odczytywać odpowiednie wartości z tego inputa. I oczywiście w przypadku inputa range również możemy wprowadzić wartości minimalną i maksymalną, jakie on może przyjmować. Że może na przykład minimalny przyjmować jeden, maksymalnie na przykład sto wartość i że może mieć na przykład ustawiony step Podajemy tutaj step równa się na przykład dziesięć, że co dziesięć może przyjmować te wartości i możemy również ustawić, jaka wartość ma być na początku, czyli value i możemy sobie ustawić przykładowo pięćdziesiąt, czyli ustawiamy go w środku. Zapisujemy i teraz widzimy, ten input został ustawiony w środku. I teraz widzimy, on tak przeskakuje skokowo, co te dziesięć. Na pośrednich wartościach nie można go ustawić, gdyż step jest co dziesięć. Wróćmy do naszego kodu i dodajmy teraz kolejny typ inputa. Skopiujemy sobie, skopiujemy sobie input type week i wkleimy sobie poniżej do naszego formularza. Kolejnym typem inputa, który chcę pokazać, jest input type email. E-mail. Oczywiście nadam I D email i powiążę labelkę z tym inputem. No i tutaj wprowadzimy informację, że to jest e-mail i teraz, a tutaj żeśmy usunęli. I tutaj teraz musimy to usunąć. O, jest prawidłowo. Możemy zapisać i pojawił się input type email i tutaj wiadomo, że możemy wprowadzać adresy. Nawet już się podpowiadają adresy, jakie na tej stronie były wprowadzane. No i tutaj na tym inpucie e-mail też dobrą praktyką jest dodanie placeholdera, czyli tutaj sobie dodamy również placeholder i dodamy sobie komunikat podaj adres e-mail. Podaj adres e-mail. Możemy zapisać. No i również nam się tutaj pojawia. Zaczniemy wprowadzać adres e-mail. Komunikat oczywiście znika. Odświeżymy, no to mamy. Co mamy tutaj wprowadzić? Że w to pole jest wymagany adres e-mail. No to teraz dodajmy kolejny typ inputa. Skopiujemy sobie i dodamy kolejny typ inputa. Kolejnym typem inputa, który chcę teraz pokazać, to jest input type telefon. Oczywiście sobie skopiujemy tutaj i tutaj i tutaj. Tak. I na input type telefon również podamy sobie placeholder i podamy tutaj podaj numer telefonu. Podaj numer telefonu. I teraz możemy zapisać i mamy input type telefon, również jest nasz placeholder.
No i ten input ma na celu wprowadzanie numeru telefonu. Możemy sobie wprowadzać jakiś numer telefonu. Kolejnym typem inputa, który chcę pokazać, to jest input typu U R L. I kopiujemy ten input, wklejamy go niżej i tutaj będzie input type U R L. Nie U T L, tylko U R L. No i również skopiujemy sobie identyfikator, powiążemy naszą etykietę z input type U R L. No i tutaj damy informację, że to jest U R L. No i tutaj możemy dać placeholder, na przykład podaj adres strony, strony W W W. Możemy zapisać i mamy input typu U R L. I tutaj możemy wprowadzać adres strony internetowej. Następnym inputem, który chcę pokazać, to jest input type color. Skopiujemy sobie tego inputa, wkleimy go tutaj i to będzie input type color. Oczywiście standardowo identyfikator dajemy color, łączymy labelkę z naszym inputem color, no i tutaj wpisujemy informację, że to jest input type color i tutaj placeholder nie jest nam potrzebny i tyle. Możemy zapisać i tutaj pojawia się taki paleta do wybierania kolorów. Możemy sobie wybrać stąd kolor i go ustawić. I to może też być gdzieś nam przydatne. Tak wygląda używanie input type color. Dobrze. Następnym typem inputa, który chcę pokazać, to jest input type search. I teraz skopiujemy sobie go. Skopiujemy sobie ten kolor i tutaj sobie damy teraz input type search. Oczywiście ustawimy identyfikator na search, label na search, aby go powiązać, tą etykietę z tym inputem, tu informację, że to jest search. I teraz możemy zapisać. I mamy pole search. I tutaj również możemy sobie dać placeholder. Na przykład damy sobie tutaj placeholder, wprowadź wyszukiwaną frazę. Wprowadź Wyszukiwany ciąg na przykład. O. Wyszukiwany ciąg albo wyszukiwaną frazę, no coś w tym stylu. No i tutaj również nam się to nie mieści, musiałby być dłuższy, no ale nie będziemy już go robić dłuższym. No i teraz tutaj możemy sobie wprowadzać to, co chcemy wyszukiwać. No i potem możemy ten input, naciskając krzyżyk, wyczyścić. I teraz kolejne pole, które chcę pokazać, to jest pole progress. To już nie jest input, tylko pole. I teraz możemy sobie napisać progress. Tak, mamy progress. I również możemy sobie do tego dodać input, znaczy dodać etykietę. I teraz będzie tak, progress i tutaj będziemy mieć, pokazywać maksymalną wartość. Powiedzmy, że to będzie sto, jaka jest maksymalna. I teraz możemy sobie ustawić wartość, jaka jest obecnie ustawiona wartość na tym progresie. Powiedzmy, ustawimy sobie czterdzieści. No i jeszcze I D sobie nadamy, że to jest progres. Progres. No i żeby nasze tutaj labelka odwoływała się do tego progresa. No i tutaj sobie damy informację progres. Możemy to zapisać. No i tutaj się nam pojawia taki pasek progres. Ten progres również może być ustawiany w JavaScriptie i zmieniany. I może przyjmować potem wartość siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, taki pasek postępu. Dobrze, wróćmy do naszego kodu. Dodamy teraz kolejny input. Skopiujemy sobie to. kontrol C, kontrol V i to będzie zwykły input typu tekst. Input typu tekst, oczywiście I D tekst i tutaj labelka będzie tekst, tak? I teraz tutaj zrobimy sobie, że to będzie twoje miasto albo wybierz miasto. Wybierz miasto, informację. I teraz tutaj będziemy dodawać do tego inputa, skorzystamy z takiego nowego atrybutu list. List i tutaj ustawimy, że list to będzie miasta, czyli że będziemy chcieli tutaj, żeby do tego inputa była załadowana lista miast. Sobie nazwiemy miasta i dodamy sobie jeszcze do tego inputa tutaj placeholder. Placeholder, tak? Mamy placeholder i tutaj zrobimy wybierz miasto, informację. Wybierz Miasto. No i teraz, jak chcemy tutaj w tym inpucie tekstowym korzystać z listy miast, to będziemy potrzebować taką listę miast. I tutaj poniżej dodamy sobie taką listę miast. I musimy skorzystać z atrybutu, jak nam się już podpowiada, datalist. Datalist. I ta datalist będzie miało właśnie I D, które się nazywa, tak jak tutaj określiliśmy, miasta. Możemy sobie to przekopiować i wkleić. I to są nasze miasta. I teraz tutaj będziemy chcieli dodawać option, czyli opcję tych miast. Option i powiedzmy, że będziemy chcieli tych miast pięć. To zróbmy sobie razy pięć i tab. I już mamy dodane. I teraz możemy tutaj nadać wartości. Powiedzmy Katowice, Kraków, Wrocław, powiedzmy Opole, Opole i powiedzmy dajmy sobie Bydgoszcz. Bydgoszcz, możemy to zapisać. Aha, tutaj przy, pojawiło się nam tutaj to w tej samej linii. No to dodajmy tutaj również nowe linie do progresa. Teraz zapiszmy. No i teraz nam się to pojawiło tutaj. No i mamy wybierz miasto i to jest input type tekstowy, zwykły do wprowadzania tekstu, ale widzimy, tutaj jest rozwijana lista i możemy sobie wybrać miasto z tych, które mamy tutaj na tej naszej liście. Dzięki temu atrybutowi list. Atrybut list wskazuje na miasta, które możemy sobie wybrać. No i tutaj mamy data list i mamy wszystkie te miasta, które możemy wybrać do tego tutaj inputa. No i możemy sobie wybrać miasto. Wróćmy do kodu. Oczywiście jak jeszcze wrócimy do tego inputa, jak zaczniemy coś wprowadzać, na przykład K, no to już nam się zawęża ta lista. Jest to bardzo fajny input. Input type text, oczywiście, który korzysta z bardzo fajnego atrybutu list. Dobrze, kolejnym fajnym atrybutem jest atrybut required, czyli wymagany, że wypełnienie danego inputa musi być wymagane. Możemy sobie do inputa typu search, na przykład tutaj, dodać ten atrybut required. Required. Możemy zapisać i teraz input type search musi być wypełniony, bo jeżeli nie będzie wypełniony, będziemy chcieli wysłać formularz, nie będzie takiej możliwości. W tej chwili nie mamy przycisku, no to dodajmy sobie tutaj jeszcze przycisk.
I tutaj dodamy sobie input, input type to będzie oczywiście submit, tak? Submit. I teraz jak będziemy chcieli przesłać formularz, widzimy, nie możemy, nie będzie mógł być wysłany. Piszę wypełnij to pole search. Nie można wysłać. Dopiero jak tutaj coś zostanie wprowadzone, dopiero wtedy będzie można wysłać ten formularz. W przeciwnym razie będzie podawany komunikat, a jak zostanie wypełnione, będzie można przesłać. To jest to informacja, że to pole search jest wymagane, required, ale do tego pola required możemy na przykład też wprowadzić, że te pole ma spełniać określony pattern i możemy na przykład dodać sobie do telefonu input type telefon, dodamy sobie tutaj atrybut required i dodamy sobie jeszcze atrybut pattern. Pattern, czyli że te pole musi być zgodne z określonym wzorem. No i tutaj zrobimy sobie, że może przyjmować od zera do dziewięciu cyfry i to będą trzy cyfry. Trzy cyfry. Następnie będzie myślnik i powiedzmy, że znowu od zera do dziewięciu będą trzy cyfry, myślnik i od zera do dziewięciu trzy cyfry, czyli trzy liczby od zera do dziewięciu, myślnik trzy i trzy. Czyli takie trzy segmenty po trzy cyfry od zera do dziewięciu. Możemy to zapisać i teraz jak będziemy chcieli wysłać, no to również musimy wypełnić to pole. Ale jak wypełnimy to pole tak, to podaje komunikat podaj wartość w wymaganym formacie. Czyli musimy dać trzy cyfry, myślnik i trzy cyfry. I teraz, teraz już to pole jest prawidłowo wypełnione, ale teraz musimy jeszcze wypełnić coś tutaj. Wypełnimy w searchu, bo jest wymagane. Teraz możemy go przesłać. A jeszcze jakbyśmy mieli tutaj na tych formularzach te pola ustawione jako required, required, ustawione więcej tych pól jako required, a, a potem chcielibyśmy zrezygnować z tej walidacji tego formularza, to zawsze na formularzu tutaj moglibyśmy ustawić atrybut no validate. No validate, teraz zapisać i teraz nie wprowadzamy telefonu, nie wprowadzamy searcha, a formularz możemy wysyłać, nie ma żadnego komunikatu, no bo teraz ustawiliśmy tutaj atrybut no validate.